Cześć, witajcie w kolejnym vlogu, oto the Konrad C trzysta sześćdziesiąt trzy P. Widzicie tutaj ciągnik po wymianie. Tutaj widzicie ciągnik po wymianie. Po wymianie tam takich rzeczy. No, tutaj widzicie nowy rozrusz, nowy alternator. No, po wymianie, no bo stary już nie ładował. Widzicie, no i tu nowy kabelek, nowa inst-, no i nowe światła. Zos-, została zrobiona też ta instalacja, bo nie miał świateł. No i tutaj już nie będę otwierał wam nowy akumulator sto dwadzieścia. No bo stary już też się wyczerpał, nie chciał palić. No i ten. No i co tam, bo na razie w polu to obrobiony jestem, no to miałem chwilę, to zrobiłem. Co się zrobiło, to się zrobiło. O i jak widzicie, no jeszcze wam coś pokażę, widzicie. Tylko jeszcze został nowy termostat do wymiany, no bo trochę przecieka, to został nowy termostat jeszcze do wymiany tutaj. Tutaj został do wymiany tam gdzieś termostat. To po niedzieli się może założy. No i tutaj jak widzicie. Zaraz wam pokażę, bo tu trochę ciężko. No tutaj też niektóre bezpieczniki wymienione. Po prostu ten trochę, po prostu ten. No już nie łączyła prawie masa. Jeszcze wam dalej tam pójdę pokazać. To już dobra, idziemy z drugiej strony. Dobrze, to te drzwi trochę, wiecie, ciężko się otwiera, to się nasmaruje je za chwilę. No i tutaj był taki włącznik ten akumulatorów, ale on się spalił, no to tak przerobiliśmy, że będzie bez włącznika i tak se pali od sztychu, ale tak zrobione jest na krótko. No i wiecie, normalnie od sztychu zapala ciągnik. Tak jak nale-, tak jak należy, to zapala. Należy, nie no, normalnie od sztychu zapala, jak się należy. Na nowym roz-, na nowym rozrusz, na nowym alternatorze i na nowym akumulatorze. No zapala od sztychu. Zapala. No tutaj widzicie, jest, był ten włącznik prądu tych akumulatorów, a się spalił, to musieliśmy wyrzucić i tak zrobiliśmy. I tak z kluczyk, tak z przycisku zapala. Tego już nie, nie włączam, to już jest nieaktualne, to z przycisku zapala. Zaraz wam też przycisk pokażę. No i jak wymienimy nowy termostat, no to już spokój będzie i ciągnik będzie chodził jak se chodzi. Dzisiaj przejechaliśmy się nim, to dwa tysiące dwieście obrotów zrobił. No i tak przejechał. Chodzi jak rakieta.
Tutaj jest ten przycisk, no to tutaj jest zapalanie, tu sygnał, tu halogeny przednie, tu tylnie. A jak widzicie, no, no cóż, tyle się dowiedzieliście, to się dowiedzieliście w tym filmie. Pokażę wam jeszcze maszynę. Cześć, trzymajcie się, na razie.